Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym naszym spotkaniu, które jest niezbyt, powiedziałbym, odpowiednie, ponieważ dziś będziemy zajmować się przykładem tego, że bardzo ciężko jest czasami opisać słowami komiks. Znaczy się, zakładam, że bardziej inteligentne, ogarnięte, czy też powiedzmy znające się na temacie osoby mogłyby za mnie to zrobić, ale wydaje mi się, dzisiaj będziemy mieli z tym wielki, poważny problem, ponieważ zajmujemy się kolejnym zeszytem, nazwijmy to serii Star Wars Visions, tym razem narysowanej i napisane przez niejakiego Takashiego Okazaki. I tak zwanej serii mówię, ponieważ do tej pory dostaliśmy dwa zeszyty przedstawiające nam historię z tego świata. Z jednej strony było Visions z 2022 roku, jak i również Visions Peach Momoko. I to każdy z tych historii była, powiedziałbym, teoretycznie dziejąca, znaczy praktycznie dziejąca się w tym uniwersum Visions, a dokładnie rzecz ujmując z odcinka Ronin. Natomiast nie są one ze sobą bezpośrednio powiązane. I dziś będziemy zajmować się historią, która na papierze, powiedzmy, jest bardzo prosta, ponieważ historia skupia się na tym, jak Ronin spotkał i zaprzyjaźnił się, czy też rozpoczął swoją podróż z robotem typu R2, którego widzimy w samym anime na początku, w anime w pierwszym sezonie. I historia jest tak naprawdę bardzo prosta, ponieważ widzimy, obserwujemy dwie linie czasowe. W pierwszej Ronin kontynuuje swoje polowanie na Sithów z poprzedniej wojny i pojedynkuje się z mistrzem, którego znalazł na, powiedzmy, wybrzeżu morskim wypełnionym wszelkiego rodzaju wrakami z pozostałościami poprzedniej wojny. A z drugiej strony poznajemy przeszłość tego, że mistrza Sithów, który wyłowił swojego robota R2, który przybył do wioski lokalnych mieszkańców, którzy zajmują się odzyskiwaniem złomu właśnie po wojnie. No i obserwujemy jego spokojne życie w tej wiosce wraz ze swoim droidem i tego, jak jednocześnie ta wioska systematycznie wymiera. Z tego, co on sam mówi, jest to skutek zanieczyszczenia, co oczywiście ma wpływ na niego, a jednocześnie widzimy, jak on rozmawia ze swoim droidem przy cmentarzu poświęconym zmarłym mieszkańcom tejże wioski. Mówi wtedy droidowi, że miał sen, w którym widział jego przyszłość, w którą stronę on podąży, że czeka go inna droga. No i w tym właśnie momencie przeskakujemy do pierwszej linii czasowej, znaczy się obie te linie czasowe są wymieszane w tym komiksie, gdzie nasz mistrz pojedynkuje się z Roninem. Oczywiście Ronin ostatecznie wygrywa i, nazwijmy to, przejmuje droida. Znaczy się, przejmuje to jest oczywiście złe słowo, ponieważ on mu proponuje dołączenie do niego, a droid jest posłuszny swojemu byłemu mistrzowi i dołącza do niego. Jednocześnie mamy to, cały komiks jest rozpoczęty i zakończony taką klamrą w postaci droida protokolarnego i robota R5, którzy podążają, przemierzają pustynię niczym R2-D2 i C-3PO w Nowej Nadziei i gdzieś tam na horyzoncie widzą pozostałości, czy też ślady po wydarzeniach z głównej linii komiksowej. I to wszystko jakby jest bardzo proste. Znaczy fabuła nie ma, nie to, że nie ma znaczenia, ale jest bardzo prosta i tak naprawdę tyle mam o niej do powiedzenia, bo głównym po raz kolejny przykładem, kolejnym elementem kluczowym dla tego komiksu, tak jak dla poprzednich, są rysunki. Tak jak Peach Momoko była praktycznie całą historią bez dialogów, tutaj mamy ich naprawdę sporo, ale nie one są najbardziej istotne, bo z jednej strony mamy naprawdę przepiękne, moim zdaniem, momentami kadry z pojedynku Sithów, gdzie mamy dobór kolorów czarno-biały plus ewentualna czerwień z mieczy świetlnych. Pojawiają się pojedyncze akcenty niebieskiego czy zielonego, jeżeli chodzi o soczewki droidów, ale poza tym wszystko jest zachowane w czerni i bieli. Piękne, duże plenery, zbliżenia na poszczególnych bohaterów, na kostiumy, na detaliczność. No naprawdę powiedziałbym, że raj dla osób, które są zafascynowane miksem Japonii z Gwiezdnymi Wojnami. I po raz kolejny mamy więc do czynienia z zeszytem, który jest dobry w formie komiksowej. Znaczy się fabularnie nie ma tutaj nic wybitnego, przy czym muszę zaznaczyć, że podoba mi się nie tyle budowanie, bo to jest zbyt duże słowo, ale kolejny moment, kiedy widzimy naszego Ronina spotykającego innego mistrza Sithów, który jest, zakładałbym, raczej bliski tym ideałom przyświecającym Sithom z tego uniwersum, gdzie on po prostu dołącza do jakiejś lokalnej społeczności i zaczyna z nią żyć, mimo że jest zabójczym, super niesamowitym szermierzem, ale nie jest on takim typowym Sithem jak w świecie Gwiezdnych Wojen, który morduje niewinnych i tak dalej, i tak dalej, tylko on powiedzmy podąża za mocą, a moc zesłała mu sen, który mówi mu, że musi przekazać czy prosić droida, żeby on dołączył do naszego Ronina na dalszą drogę. Tak więc to jest zeszyt bardzo ładny, warto się z nim zapoznać. Nie jest on może wybitny, super ekstra odkrywczy i tak dalej, ale po prostu to jest ten moment, kiedy siadamy, czytamy zeszyt komiksowy i po prostu chłoniemy go ze względu na dobry miks historii samej komiksowej, powiedzmy napisanej, ale przede wszystkim narysowanej. I pod tym względem ten zeszyt jest naprawdę solidny i jeżeli chociaż ktoś z Was minimalnie lubi klimaty Visions, czy też klimaty związane z Japonią, no to jest to jak najbardziej pozycja obowiązkowa. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam się podobało i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!